Po godzinach. Po godzinach? Po godzinach. Po godzinach. Witam Cię bardzo serdecznie w podcaście Po godzinach w serii Co oni robią? Seria ta powstała dlatego, że w dzisiejszym świecie, który ciągle przyspiesza, a jedyną stałą jest ciągła zmiana, zastanawiam się, czy są jeszcze wśród nas ci, którzy tak po prostu dla siebie, z własnej nieprzymuszonej woli robią coś dodatkowego. Czy mamy jeszcze czas na ekstra rzeczy poza pracą, obowiązkami, zobowiązaniami, tym wszystkim, co trzeba robić w dorosłym życiu? Okazuje się, że tak. Specjalnie dla Was znajduję osoby, które wykorzystują swój czas i zasoby na coś więcej poza pracą. Zapraszam do podcastu. Co oni robią? Nasz dzisiejszy gość w nocy przemierza tereny Anglii, a w dzień daje upust swojej kreatywności. To, co robi, wprowadza pozytywną energię do życia poprzez śmiech. W rozmowie z Pawłem będziemy mogli dowiedzieć się, jak to jest prowadzić swój kanał YouTube. Cześć Paweł.
No witam, witam Radosław, dzięki za zaproszenie.
No bardzo się cieszę, że jesteś tutaj dzisiaj z nami. Czy możesz powiedzieć nam ogólnie, czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem kierowcą ciężarówki od około 10 lat.
Jak rozumiem, tylko w nocy jeździsz, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, cały czas robię te kochane nocki, tak. <laughs>
To powiedz mi w takim układzie, jeżeli jeździsz na ciężarówkach, to skąd się wziął pomysł na swój własny kanał komediowy na YouTubie?
To ci powiem, panie Radosławie, tak kiełkowało we mnie kilka lat. To nie była taka prosta decyzja. Wiesz, zawsze jest tak stary i na YouTubie, co powiedzą, wiesz, znajomi w Polsce, tutaj. Naprawdę długo ten content mi się wydawał też taki, nie wiedziałem, co nagrywać, jak nagrywać. I tak powiem ci, że to długo, naprawdę długo, nieraz nocami nawet jeżdżąc sobie tak myślałem i opracowywałem, co ja bym mógł w ogóle nagrywać. No i w końcu doszło do tego momentu, że podjąłem taką decyzję i zacząłem.
A pamiętasz, co cię skłoniło faktycznie, co było takim, wiesz, sam powiedziałeś, że był taki moment, a pamiętasz ten moment dokładnie, co było takim rzeczą decydującą?
Pamiętam, ponieważ zakładając, że chcę coś robić na YouTubie, powiem szczerze, że nie oglądałem żadnych tam YouTube'owych programów wcześniej. Nie interesowało mnie nic tak, wiesz, tak na 100%, co chciałbym robić. Ale jeżeli stwierdziłem, co chcę robić, to te programy później, kanały, które po prostu automatycznie zaczęły mi się pokazywać na YouTubie. No i tak zacząłem oglądać, oglądać, słuchać tych YouTuberów. No i stwierdziłem, że no chcę spróbować, chcę spróbować. I to była taka iskra zapłonowa w tym wszystkim, że jednak się naprawdę na to zdecydowałem. Ale to nie była taka prosta decyzja, to na pewno nie.
Okej. A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo ja twój kanał widziałem, miałem okazję obejrzeć twoje materiały i tutaj dla mnie była taką ciekawostką, skąd się wzięła nazwa. Przede wszystkim powiedz, jak się twój kanał nazywa i skąd w ogóle ta nazwa się wzięła, jaka jest historia tej nazwy?
Mój kanał nazywa się Afro Aficola, przez C, Aficola.
To jest taka anegdotka z mojego dzieciństwa. Ja po prostu Afro to było pierwsze przezwisko takie osiedlowe. Kiedyś każdy miał jakieś tam przezwisko. Nie wiem, jak to teraz jest wśród młodzieży. Muszę się pochwalić, że to jest moja miałem najstarszą ksywkę na osiedlu. Jeszcze nie chodziłem do szkoły, a już mnie tak nazwali. Najstarsze przezwisko na osiedlu, jeszcze nie chodziłem do szkoły. A dlaczego to przezwisko miałem? Ponieważ miałem bardzo kręcone włosy, nie układały mi się w żaden sposób, no i nazwali mnie Afro. No i później od tego Afro były takie jeszcze różne odmienne Afi, Aficola i no i taki dwuczłonową nazwę sobie nazwałem kanał Afro Aficola.
Jak wyglądał początek w ogóle tworzenia?
Kurczę, początek to był <laughs> naprawdę bardzo, teraz to tak naprawdę sentymentalnie patrzę na to i wprowadza mnie to w taki nastrój, <laughs> że naprawdę można się z tego pośmiać, ponieważ aż wręcz prosiłem i zmuszałem moją żonę, bo nie miałem jeszcze żadnych takich jakichś lepszych sprzętów, wiesz, zacząłem to nagrywać po prostu tak przez telefon, nie miałem żadnych stojaków, statywów, no to moja żona stała z telefonem i kartkę miała przyklejoną tutaj <laughs> na klatce piersiowej, z której po prostu mogłem skumać, co mam mniej więcej powiedzieć, no i ona mnie nagrywała.
Pierwsze filmiki.
Także no takie były początki, prawda? <laughs> To mi się, jak nieraz sobie jeszcze tam znajdę takie w archiwum filmiki, które oczywiście nie były upublicznione i zdjęcia, to no to mam banana mam po prostu na twarzy.
No dobra, to rozumiem, że dużo się zmieniło od tamtego czasu. Podejrzewam, że osoby, które wejdą na twój kanał, zresztą ja sam też widziałem, że jest zmiana między tymi pierwszymi filmikami, a tym jest co obecnie teraz. To powiedz mi, jak teraz to wygląda tworzenie z perspektywy, wiesz, tego czasu, bo ile w ogóle czasu już istnieje twój kanał?
Tak.
2 lata?
No kolego kochany, teraz w tym roku na święta wielkanocne minęły 2 lata.
1,5 roku?
<laughs> To jest coś niesamowitego, że ja naprawdę jestem jeszcze takim uparciuchem, że to chociaż, wiesz, nie mam dużo viewsów, ale nawiązując do tego, co powiedziałeś wcześniej, że ten kanał się diametralnie zmienił, ponieważ każdy youtuber wie o tym, że jak wróci do swoich wcześniejszych filmików, tych pierwszych filmików, to mówi: jaka siara, co ty robiłeś?
Mhm.
Wiadomo, że zawsze coś się uczysz, prawda? Na początku myślałem, że to jest wow, wielkie coś, wiesz, a teraz jak patrzę, no to pośmieję się z siebie samego, no.
No dobrze, ale jak wygląda teraz tworzenie? Jak się to zmieniło? Jak wygląda teraz tworzenie obecnie?
Obecnie w ogóle tworzę teraz, po pierwsze wszystko, jako nieliczny youtuber nagrywam tylko telefonami. Nie mam żadnego jakiegoś drogiego sprzętu, mam statywy, oświetlenie, green screeny, takie rzeczy, które mi się przydają do mojego tworzenia, ale wszystko nagrywam telefonami.
Mhm.
To mi bardzo, bardzo, bardzo ułatwia sprawę, ponieważ Nagrywam te filmiki, a tak naprawdę to ja je po prostu, ja je nagrywam sam, nagrywam i montuję sam i przeważnie robię montaż, robię przede wszystkim w pracy, przeważnie w pracy, jak mam czas. Także zmieniło się to tylko pod tym względem, że no, inny program już mam po prostu na telefonie, który używam i nauka tego programu, wiadomo, że człowiek cały czas się uczy, ale no taką drogę przeszedłem przez to, że po prostu musiałem się tego wszystkiego jakoś tak skumać i nauczyć.
Mhm.
Ale cały czas się uczę.
No tak, no czyli mówisz tak, zainwestowałeś w sprzęt i jak powiedziałeś, nowe oprogramowanie. Podejrzewam, że w międzyczasie też zmieniłeś telefon, raz czy drugi, 2 lata to już trochę czasu mija.
Oczywiście, no panie Radosławie, no nie przesadzajmy, to są takie rzeczy, że każdy po prostu, każdy takie rzeczy, tu nie mówimy o jakimś sprzęcie za, nie wiem, 5000 funtów, czy nie wiem.
Opowiedz mi w takim razie, dlaczego w ogóle zostałeś przy telefonie, bo wspomniałeś o tym, że nie inwestowałeś w kamery, w takie rzeczy, czy w aparaty, jak większość ludzi idzie. Wspomniałeś coś, że montujesz w pracy, tak?
No właśnie o to chodzi, że to mi sprawia ulepszenie, ponieważ wiesz, jak ja pracuję po 12-13 godzin, raz 15, to ja później naprawdę jestem kierowcą ciężarówki, ja muszę się przespać, ja muszę się wyspać, to zanim się ogarnę, zjem coś, wykąpię, zrobię coś, wiesz, cokolwiek w domu, to ja tak i tak muszę się wyspać. I to mi pozwala to, że po prostu nieraz jak, nie wiem, stoję gdzieś tam przy rozładunku, to zamiast już spać, zamiast ten, to sobie po prostu montuję. Montuję filmiki sobie w kabinie, jak mam przerwę.
Mhm. Mhm. Aha, no, niezłe wykorzystanie czasu.
I dlatego, przepraszam, i dlatego nagrywam na telefonie, ponieważ mam program na telefon i telefon po prostu nie muszę mieć żadnego innej rzeczy niż telefon. Prosty dla mnie, nieciężki, nieduży gabarytowo, także no, przyzwyczaiłem się do tego i naprawdę nie zamierzam tego zmieniać jak do tej pory.
No wydaje mi się, że to jest rzadkość chyba w dzisiejszym YouTubie, żeby ktoś faktycznie przez tak długi czas został przy telefonie, no ale rozumiem, tutaj chodzi o czas i o wygodę i o to odłączenie tak naprawdę pracy zawodowej z pasją, prawda?
No właśnie, no o to chodzi. No wielu youtuberów, jak pisałem, nawet takimi początkującymi, to oni nawet nie wiedzieli, że tak się da, nie? Że są jakieś programy na telefon, z którymi możesz w równym stopniu jak na komputerze montować te filmiki, nie?
Mhm. No okej. Mówiłeś też wcześniej, że już 2 lata tworzysz kanał
O Jezus, no 2 lata, no stary, jak to minęło.
i mnie bardzo ciekawi, skąd czerpiesz inspirację?
<laughs>
Bo ja rozumiem, że można coś zrobić miesiąc, 2, 3, pół roku, ale 2 lata. Skąd inspiracja do nowych materiałów?
Powiem ci, że to jest wertowanie tego internetu. Dużo biorę z memów, bo przedstawiam tam perypetie Janusza i Grażynki z 20-letnim stażem małżeństwa. Także dużo biorę z takich memów. Memy przekładam po prostu na film, prawda? Coś tam w głowie wykiełkuję, coś dołożę.
Mhm.
Kilka oczywiście mam takich swoich filmików, które sam wymyśliłem, których po prostu jestem też bardzo zadowolony, ale przeważnie to z internetu korzystam.
Rozumiem. Paweł, mówiłeś o swoich bohaterach, natomiast ja pamiętam, że na samym początku nie było tej pary małżeństwa z 20-letnim stażem.
No nie było, nie było.
Nie było.
<laughs>
Skąd się w ogóle wziął pomysł na taki koncept właśnie pary starego małżeństwa, a nie czegoś innego? No i może byś też to wyglądał na początku i skąd pierwsze materiały się wzięły, skąd tam inspiracja się wzięła?
Och, tak sobie jeździłem tą ciężarówką i tak myślałem, co ja mogę robić i z czego ludzie mnie znają. No ludzie mnie znają z takiej osoby, że jestem no takim pełnym, pozytywnym gościem z dużą dawką energii. Nieraz mi mówią, że ja mam ADHD, itp., itd. Także zawsze mnie znają z tak po prostu, no z takiej pozytywnej nastawionej osoby, z takiego po prostu troszkę śmieszka, takiego, wiesz, nie wiem, mówią mi, że mógłbym być wodzirejem na weselu, to już słyszałem setki tysięcy razy, także mówię, no co, no chciałbym być sobą i tak stwierdziłem, że będę opowiadał jakieś tam żarty i kawały.
To się zgadzam się z tą opinią.
Chociaż z tych moich pierwszych filmików naprawdę nie, no teraz to ja tylko mam banana na tym, że to próbowałem, że tego, ale nie jestem z tego zadowolony. Bardziej jestem zadowolony z tego kontentu, co teraz prowadzę.
No dobra, ale to w takim układzie, co cię skłoniło, żeby przejść na szacowną parę małżonków?
Bardziej się z tym jakoś tak personalizuję, wiesz. Ja jestem w takim związku ponad 20 lat po ślubie i jakoś tak sądziłem, że mogę wykorzystać mój dom do tego, że nie muszę używać green screenów, później tego obrabiać, chociaż nieraz to tak po prostu ten green screen też zależy od oświetlenia, żeby nie mieć zielonych poświtów, ale to jeżeli ktoś widzi, ktoś oglądałby jeden, drugi, trzeci odcinek, to nie ma szans, żeby to nie zauważyć, że to jest kręcone w domu.
Chciałem cię jeszcze zapytać o jedną rzecz. Jakie miałeś największe wyzwanie podczas kręcenia?
O kurczę. No to chodzi o filmiki. No to i tak, to najbardziej takie duże wyzwanie to było odcinek bodajże 61. On się nazywa Kwarantanna Janusza. No i zamieniłem się tam w początkową fazę tworzenia Marcina Dubiela. Jeżeli ktoś zna takiego artystę, już tutaj pokazuję cudzysłowie, bo ja też nie uważam się za żadnego artystę, to będzie wiedział, o co chodzi. I to było, i tu musiałem, wykorzystane były też ujęcia z drona i kręcone też, druga połowa odcinka była kręcona w sklepie, normalnym sklepie spożywczym, także to było duże mega wyzwanie. Też musiałem przy pomocy osób trzecich, także
Czyli można powiedzieć, że dużo większa produkcja niż zwykle, tak?
no tak, no to było nakręcone po nocach, żeby wiesz, dostaliśmy klucze do sklepu i żeśmy kręcili. Też miałem tylko jedną szansę, żeby to nakręcić, nikt by mi nie dał kluczy drugi raz.
Mhm.
Także nie sądzę, że to nawet, no z tego jestem naprawdę, ja osobiście jestem z tego odcinka jestem naprawdę mega zadowolony. Choć pierwsza część jest troszeczkę taka, mi się wydaje teraz po czasie, bo nieraz sobie po prostu, nieraz sobie sam odtwarzam. Na razie to ja się sam jaram tymi filmikami, nie?
Mhm.
Tam, bo tam dużo osób nie ogląda, ale pierwsza część jest taka trochę lekko, moim zdaniem lekko, lekko, tak już troszeczkę taka, mogłem ją lepiej, szybciej nagrać, taki z większym temperamentem, ale druga część jest dla mnie naprawdę odlotowa i naprawdę duże poświęcenie.
Mhm.
Duże poświęcenie ode mnie, ponieważ miałem specjalistyczną maskę, jak to w kwarantannie na swojej głowie.
Mhm.
Także zapraszam na świrowy odcinek, możecie sobie go zobaczyć. <laughs>
Dobrze, dobrze. Jak skończyliśmy na takim pozytywnym akcencie, to cię zapytam teraz, jakie jest twoje największe niepowodzenie?
Moim największym niepowodzeniem jest to, że myślałem, że wiesz, no 2 lata tworzę, myślałem, że to jakoś, powiem ci szczerze, że myślałem, że to będzie jakoś szybciej, że wiesz, że te viewsy będą, że jeszcze nie dotarłem do tego społeczeństwa, co ja mam po prostu dotrzeć, nie?
Że...
Bo mnie nie oglądają dzieci.
Mhm.
Ja bazuję na tak 25 do, nie wiem, do 50, 60, prawda? Już w związkach ludzi, którzy borykają się z pewnymi problemami, którzy rozumią takie coś, co ja nagrywam, prawda?
Mhm. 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 Jeżeli dobrze cię zrozumiałem, to twoim największym niepowodzeniem jest to, że nie znajdujesz się jeszcze w tym miejscu, w którym chciałeś być po 2 latach prowadzenia, tak?
No, można tak powiedzieć, jeżeli to można powiedzieć za jakieś wielkie niepowodzenie, ale no nie mam nic innego, nie wiem, nie przychodzi mi nic na myśl teraz innego.
Rozumiem, że nie było żadnej tragedii na zasadzie nagrałem materiał, zgubiłem kartę albo coś ten deseń.
Oj, przecież Radziu, wiesz o tym, że ile razy tam przyjeżdżałem do ciebie, żebyś mi odratował jakiś materiał na początku, prawda?
<laughs>
Pamiętasz? No przecież było tak i to żałuję, no żałuję tam kilku materiałów żałuję, ale wiesz co, sądzę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo później już się tak zastanawiałem, czy jak ja bym tamto wrzucił, to bym nakręcił to, co musiałem nakręcić, ponieważ tamto zgubiłem, a sądzę, że może i to było lepsze. Wiesz, to nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Mhm.
Takie rzeczy mnie no ale zdarzało się. Dobrze o tym wiesz.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Powiedz mi w takim układzie, po tym wszystkim, jak widzisz przyszłość swojego kanału?
Wow, przyszłość mojego kanału.
No chciałbym się w końcu skrosować z jakimś poważniejszym youtuberem, może to da więcej odsłon, bo to wiadomo, że no chodzi o to odsłony, prawda? O algorytm YouTube'a chodzi, prawda? Jeżeli ktoś cię zaczyna oglądać, masz dużo łapek w górę, czy tam nawet w dół, komentarzy, to algorytm YouTube'a to wyczuwa i wtedy pokazuje cię szerszemu gronu widzów.
Mhm. Mhm.
Ale tak?
Ja tylko chciałem się dopytać, czy widzisz swój tej kanał dalej jako hobbystyczne zajęcie, takie, wiesz, po godzinach, czy...
Powiem ci szczerze, że chciałbym, żeby to kiedyś moja była praca.
Mhm.
Naprawdę, ja to lubię, ja to kocham. Chociaż nieraz jest trudno nagrywać, ponieważ wiesz, nagrywam to w domu, przecież w domu się normalnie też funkcjonuje, prawda?
Mhm.
Gotuje, sprząta, pierze, nie wiem, ogląda telewizję.
Mhm.
Ja to muszę robić w takich godzinach, żeby nikomu nie przeszkadzać. Ale chciałbym, naprawdę chciałbym, ja lubię to i wiesz, jakbym jeszcze miał, większego bym miał jeszcze kopa do tego, gdyby po prostu to poszło taką, nie wiem, zawodową stronę. No ale no zobaczymy, życie pokaże. I jeszcze chciałbym tylko jedno nadmienić, bo mi przyszło teraz do głowy, że mój kanał, wiele osób może myśleć, że po prostu nie są w stanie oglądać, ponieważ ja tam przedstawiam i Janusza, i Grażynkę. Przykro mi, że nie mogę robić tego z kimś innym, nie mam jeszcze na razie po prostu takiej możliwości, żeby...
Dla kogo byś potrzebował, Janusza czy Grażynki? Z kim się lepiej czujesz?
Nie no, zdecydowanie Grażynkę bym potrzebował, no co ty, przecież to przede wszystkim ja tam komentarze też mam różne, że co za cringe, co on wyprawia itp.
Mhm.
Itd. No ale to tylko jest humor, to tylko jest przedstawianie pewnej roli, nic więcej, ja tak się nie zachowuję na co dzień, a niektórzy po prostu myślą, że wiesz, odwaliło gościowi na starość i
Czy ty się czujesz bardziej jako komik, bardziej jako kabareciarz, czy bardziej jako youtuber?
powiem ci, że to teraz się już tak zaciera, bo kiedyś to tak były kabaret to kabaret, youtuber to youtuber. Wiele teraz osób tworzy kabarety, są kabareciarzami i tworzą normalnie na YouTubie. To się teraz zaciera. Aktorzy, którzy normalnie funkcjonują na co dzień, też na przykład coś tam robią na YouTubie.
Mhm.
Ale tak, żeby odpowiedzieć na twoje pytanie, kurczę blade, nie wiem, ja to bardziej jako tak, no w tym kontekście, to może jako, no trudne powiem ci, to jest takie zdeklarowanie.
Gdybyś miał do wyboru, możesz tworzyć swoje postacie i odgrywać na scenie albo na YouTubie.
Tylko jeden wybór. No to powiem ci, że jakby się to przyjęło, to dobrze się czuję w tym, co robię, w tym Januszu i Grażynce. Także
Dla mnie to jest bardziej kabaret, bardziej filmowy niż sam fakt istnienia, że to jest YouTube, tak?
tak, moim zdaniem też i to chciałem powiedzieć, także czuję się bardziej jako tak, no, tylko to są za duże słowa w stosunku, wiesz, do mojej osoby, że tam jako kabaret, czy jako ja po prostu sobie tworzę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam marzenie, żeby to kiedyś naprawdę było, bo ja to lubię, kiedyś było moim takim podstawowym zawodem życiowym, prawda?
Super.
Dziękuję Ci bardzo za Twój czas, za to, że poświęciłeś tutaj i odpowiedziałeś na pytania. Pozwoliłeś się poznać też osobiście. Dziękuję Ci bardzo. Wiem, że będziemy w kontakcie, że się usłyszymy jeszcze i do usłyszenia w takim układzie.
Do usłyszenia i może do zobaczenia, bo bardzo pragnę wystąpić na Fame MMA jeszcze. No, to wszystkiego dobrego. Na razie pozdrawiam wszystkich słuchaczy, no i ciebie oczywiście. Trzymajcie się, cześć.
Dobrze. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy. Do usłyszenia. Cześć.